Witam wszystkich serdecznie w grze Westland Survival. W tym odcinku kontynuujemy rozdział pierwszy Marzenia, zadanie obóz Butcherego. Znajdź kryjówkę Butcherego. Nareszcie wiemy, gdzie ukrywa się Butcher. Czas uratować Lady Mustang i rozprawić się z tymi zwirami. Śledź misję, dobra, już jesteśmy tutaj. Idziemy do tego obozu Butcherego. Idziemy z tej strony. Zbieramy to wszystko. Wszystkich zabić. Zabity. Ach, mamy już dość czekania na bohatera. Lady Mustang? Znajomi mówią mi Sarah. Ci ludzie porwali mnie z dyliżansu. Nigdy nie odkryli, że to jedynie ps- pseudonim. Chcielibym powróżyła im szefowi, ale on był bystrzejszy. Od razu zrozumiał, że nie potrafię patrzeć w przyszłość. Wściekł. Wściekły obóz. Opuścił obóz. Oprócz mnie porwali Indianki, córka szamana, biedactwo. Musisz jej odnaleźć. No przeszukamy. Uwolnij córkę szamana. Dzień sądu. Tu ona jest? Tutaj chyba, no. Bierzemy to. Dobra. No tutaj tak, znajdź kryjówkę Butcherego, pokonaj Butcherego i uratuj Lady Mustang, uwolnij córki szamana. Dobra, lecimy. Zbieracza zabić. Mamy już pięćdziesiąty czwarty level. Odwaga na razie. Później zobaczymy, możemy zmienić. Tworzymy tą tubę. Tworzymy tą bramę do wyjścia będzie. Szybciej wyjść. Idziemy. Indianka. Rozmawiaj z Rickiem. Uff, tu jesteś, Rety. Ależ to był kawał drogi. Szeryf mówi mi, że Butcher był w okolicy twojego rancza. Porwał jakąś dziewczynę. Mam nadzieję, że to nie Molly. No niech to. Pędzę do mojej siostry. Spiesz się, ja pomogę Lady Mustang. Znaczy się Sarah. Dotrzeć do miasta. Dzień sądu. Rozmawiaj z Rickiem. Gotowe. Na tropie. Twoje ranczo. Wróć do ranczo.
Mam złe przeczucia, gdy my ratowaliśmy panie. Butcher ponoć był w okolicy naszego rancza. Oby Molly nic się nie stało. Na tropie. To tak nie może być. Nie pozwolę na to. Idziemy, idziemy koniem. Mamy, była aktualizacja z koniami. Jak coś. Mam tutaj mojego konia. Na razie pierwszy level stajni, mogę ulepszyć. Lecimy. Znajdź Molly. Molly! Gdzie jesteś? Odezwij się, Molly! Szybko Sarah może wiedzieć, gdzie jest Molly. Zapytaj Sarah o Butcherego. Sylwetron na tropie. Ciekawe. Idziemy. Znaczy jedziemy. Słoma. Zapytaj Sarah o Butcherego. Dziękuję. Bez twojej pomocy Sarah by przepadła, a wraz z nią mój nowy pokaz. Butchery to prawdziwy wariat. Wydało mi się, że chcą się zabawić, ale on tylko gadał o duchach i wróżbach. Więc Molly to moja, twoja siostra, biedactwo. Nieraz wspomniał to imię. Butcher szukał jakiejś mocy. Jest przekonany, że Molly ją ma. Pogadaj z Schuler, Schulerem, on złapał niejednego świra. Zasięgnij porady szeryfa. Idziemy. Rick wszystko mi powiedział. Nie jest dobrze, postaram się pomóc. Ale niewiele wiem. Było za niego zasadzka, ale Butcher nie pojawił się ponownie. Możemy jedynie czekać na wiadomość, albo od formatorów, albo porywaczy. Na tropie. Wróć na ranczo, znajdź Molly. Zapytaj Sarah o Butcherego. Sięgnij porady szeryfa, gotowe. Rozdział pierwszy skończony. Moja siostra i ja od dawna marzyliśmy o nowym życiu, własnym domu, by spełnić to marzenie. Udaliśmy się na zachód. Wiedzie- wiedzieliśmy, że nie będzie łatwo. Odkąd dotarli, dotarliśmy do Silver, być, być może właśnie dlatego byłem niespokojny, gdy bandyci zaatakowali miasteczko, by znaleźć jakąś Molly. Przeczucie mnie nie myliło. Opryszek Butcher porwał moją siostrę. Nie wiem, po co to zrobił, ani gdzie mam jej szukać. Tak nie może być! Musimy ją uratować. Znaleźliśmy to zadanie. Wrócę do bazy. Bo ja pamiętam, drugi rozdział się zaczął, jak my byliśmy w ranczu i jakiś gość przyszedł. Zobaczymy na razie. Czy on przyjdzie, czy nie?
Jest ktoś. Koniec. Chyba niczego nie pokręciłem. Niektórzy kowboje przesiadają w knajpie od dwóch dni. Mam na imię Rick, a spowiada, że jest twoim przyjacielem i że wkrótce się wzbogaci. Zapłacił mi, bym cię znalazł, zasłużyłem na jego srebro. Stary znajomy. Idź do Selborne. Mój stary znajomy Rick znowu pojawił się w Selborne i mnie szuka. I pewnie znajdę go w knajpie. Muszę się pospieszyć, bo znowu właduję się w jakieś tarapaty. To już jest drugi rozdział. Czarne chusty. I na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!